Witajcie na kanale Hiszpan Feeder. Niedziela, czternastego kwietnia, zawody ligowe. Tu jest stanowisko pierwsze, jak patrząc w tą stronę. I lecimy dalej. Wiatrzysko. Tydzień temu miałem tutaj trening. Warunki identyczne. Powiem Wam, że naprawdę masakra. Na treningu siedziałem tu na jedynce. Pegi mamy porzucane wzdłuż. Już jestem w miarę przygotowany. Mamy jeszcze jakieś pół godziny do rozpoczęcia zawodów, czyli jeszcze trochę czasu. Platforma, seedbox, dwa kije. I powiem Wam, że nie kombinuję. Wygruntowałem na trzydziestym trzecim metrze. Koszyk mi opada jedenaście sekund, Open Windows czterdzieści pięć gram. I wszystko stawiam w bank. Dwie wędki zaklipowane na tym samym dystansie, jakby w razie W coś się wydarzyło z którymś kijem, biorę drugiego. Nie mam krótkiej linii ani długiej, tylko tą jedną, co Wam mówiłem, trzydziesty trzeci metr. Towar. Zaraz tam wejdę. Ale naprawdę, zobaczcie jak, jak dmucha. Tu kosznik przygotowany, Open Window czterdzieści pięć gram, Daiwa plecionka zero zero osiem. Eee, tu już mieszanka przygotowana na słodko. Miałem iść tak samo jak tydzień temu, ale testuję teraz trapera, zanęty, kastery, robaczki. Jeszcze czerwonego trochę skroję, bo krojonego już dodałem do zanęty. Tutaj nowy nabytek, Tubertini Pencil trzy trzydzieści. Sytuacja identyczna. Open Windows czterdzieści pięć gram. Zacznę od haczyka eee, osiemnaście.
Gdzie moje te krążki? Gdzieś jeden krążek posiałem, czy co? No dobra. Prestonowskie gotowce. Tu na krążku macie szesnastkę, ale zacznę od osiemnastki. Przypony to są metrowe, ale ja będę skracał. Wszystkie zestawy mam na federgumie. Eee, przypony będę skracał do siedemdziesięciu centymetrów. No i to powinno wszystko wystarczyć. No. Także zaraz jeszcze przejdę po chłopakach na chwilę, póki mamy jeszcze czas. Trzymajcie kciuki. Warunki kosmiczne w woderach na platformie. Masakra. Ale nic, no trzeba walczyć. Nie ma miękkiej gry, jak to mówią. Dwójeczka, czyli ani otworek, ani zaworek. No ale drugi raz na tej wodzie, pierwszy raz byłem tydzień temu. Macie z tego relację. A co będzie dzisiaj? No wieje kosmicznie. Myślę, jak tu statyw umocować, żeby mi go znowu nie wywracało, ale postaram się go może jakoś przykręcić albo coś, żeby jakiś materiał wam z zawodów też nagrać. Wiadomo, że to kosztem mojego czasu na zawodach, jakby nie patrzeć, ale coś postaram się nagrać. Także jeszcze raz trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę, a ja zaraz jeszcze przejdę po chłopakach. Tak jak mówiłem, warunki kosmiczne mamy niestety. A tu jest trójeczka. No wszyscy na platformach. Chyba tylko dwóch chłopaków ma e, seatboxy, allboxy tak zwane, gdzie nie potrzebują do tego platformy. Tutaj siedzi nasz polski kolega, bo jesteśmy z Polski w tym klubie tylko we dwóch. Dwóch Romanów. Ja i Romek z Kawan. Właśnie Romek, Romek sobie, o, doping jakiś, dopinguje się. Jak tam, Romuś, dopingujesz się?
Dajemy radę. Ciepła herbata musi być.
No dokładnie, ciepła herbata, ale zobaczcie, Romek już tak przygotowany, napalony, wypoczęty w cudzysłowiu.
Jedziemy.
Nie, no jedziemy, ale mówię, warunki są identyczne, tak jak miałem tydzień temu, tak jak widzieliście. No masakra, wiatr, jeszcze ma padać, wiadomo, no Irlandia. Także jeszcze pokażę Wam parę stanowisk, do końca nie będę szedł, bo też już mam mało czasu. Ale tak jak widzicie, no każdy jest na platformie, jakby sięgnąć okiem. Zobaczymy, co będzie się działo. Także jeszcze raz trzymajcie kciuki. Ja postaram się ustawić jakoś statyw, żeby, żeby to chodziło.
No, kamera jakoś ustawiona. Trzeba się ubrać, bo coraz mniej czasu. Mam nadzieję, że tego nie zdmuchnie. Ale wiatrzysko masakra. Siwy dzisiaj nad oceanem. Łowiliśmy z ekipą z piątku na sobotę. A dzisiaj Maciek Siwego wywiózł na ocean. W taką pogodę. No ale mam nadzieję, że chłopaki dadzą radę. Może coś tam będą łowić, nie łowić, zobaczymy. Ale miejmy nadzieję, że dadzą radę. Jeszcze kawa, kluczyki od auta. Powinno być spoko. Trzymajcie kciuki jeszcze raz. Zwarty i gotowy. Jeszcze pięć minut do zaczęcia. Zobaczymy. Przygotujemy sobie koszyk. Albo startujemy od razu. Zobaczymy. Eee. Przygotować przypon. Kawka. Ręcznik. Zacznę od osiemnastki haczyka. Tylko już tak jak wam mówiłem, go skrócę. Zrobimy z tego siedemdziesiąt centów. Ale wiatr, <laughs> ludzie. To jest masakra. Cały czas wieje. Przypon pętla w pętlę, bez żadnych szybko złączek.
Start! Two minutes. Dwie minuty. Dwie minuty i zaczynamy. Się przygotujemy. Słuchajcie, pójdę w bank, tak jak wam mówiłem, dwie linie, mam tylko, to znaczy jedna linia, dwa kije na tym samym dystansie zaklipowane. Mieszanka na słodko. I zobaczymy, co tu się uda dzisiaj wywojować. Miejmy nadzieję, że będzie spoko. Wszyscy upatuleni, no bo wiatr, wiatr jest niemiłosierny i no jest zimno. No. Jechałem tutaj, to było tylko cztery stopnie rano, w pół do siódmej. Jest masakra. Ale trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że coś się uda powalczyć. Licznik wyzerowany. I tak sobie ułożyłem w głowie, że nie będę żadnego wstępnego nęcenia robił, tylko po prostu od razu zaczynam łowić. Będę często przerzucał. No zobaczymy. No. Zobaczymy, co chłopaki tam wykombinują. Każdy kombinuje po swojemu. No bo to o to chodzi, żeby każdy miał trochę taktykę inną i się wykazał, żeby się dobrać do ryb. No. A czy to się uda? Wielka nie wiadomo. Miejmy nadzieję, że leszczyki będą brały. Ostatnio na, na treningu no coś tam połapaliśmy. No. Jak na te warunki, to i tak było dobrze. trzydziesty trzeci metr, czyli niedaleko, fajna głębokość. I jedziemy. Pierwszy rzut, punkt obrany na wrzosowisko, poprawka na wiatr, głęboko. Koszyk dopiero opadł na kolano, ale wieje masakrycznie. Naprawdę jest <laughs> wichura, no. Zresztą widzicie, jakie fale. No.
Widzę, że chłopaki coś tam wstępnie podają, a ja nie podaję nic. Ręce kostnieją. Jest zimno, bo odczuwalna jest w tej chwili chyba sześć stopni. Naprawdę jest zimno. Ważne, żeby światła nie zgasić. Na początku mówię, bez wstępnego nęcenia zestaw będę przerzucał często. Dwie minuty w wodzie i z powrotem. Bo jednak wszyscy coś tam po jakichś małych szklaneczkach wsypali, po kilka. Chyba ja jako nieliczny nie robiłem wstępnego nęcenia. Ale mówię, no tak sobie to ubzdurałem, a nie inaczej. I miejmy nadzieję, że to przyniesie jakiś efekt, no. Chociaż mogę się mylić, ale to po to człowiek siedzi na rybach, żeby wyciągać później wnioski. Ale wieje masakrycznie, poprawka na wiatr. I to tak w twarz, ale taki boczny, tak, że tak jak widzicie, trzymam kija trochę na prawo, jak rzucam. No bo później ta plecionka to się ciężko układa na takiej głębokości pod wodą. A tak jest to trochę ułatwiane. Zimno niemiłosiernie. Udało się pierwszą malutką płotkę złowić. Czyli pierwsza ryba wyciągnięta, ale malutka płotka, naprawdę pół dłoni. Nie ma czym się szczycić. Tu trzeba z skimersami, czyli małymi leszczykami robić wynik, ale to jest dopiero początek, pięć minut zawodów, także pogoda masakra, tak jak widzicie, ale my już jesteśmy po zawodach, spakowani, wiało, padało, rzeczy mokre. Szału nie było. Ja wyciągnąłem siedemnaście rybek i tak naprawdę miałem kilo osiemset sześćdziesiąt. Byłem drugi w sektorze, a ogólnie skończyłem czwarty albo piąty. Czyli strasznie podobnie jak na pierwszych zawodach.
No ale mówię, no było ciężko, naprawdę było ciężko. A do, do wygrania sektoru zabrakło mi tak naprawdę może dwa nieduże leszczyki. No ale to nie chodzi o to. Dałem z siebie wszystko. Miejsce miałem, można powiedzieć, że jedne z najgorszych, bo tutaj na początku ja miałem dwójkę, a tam dalej już się robi fajny dołek. Ciężko było dla wszystkich, ale no bardziej połowili ci, którzy kończyli sektory, ale to mniejsza z tym. No także co, spakowany. Zobaczcie, jaka pogoda, wieje niemiłosiernie. No, tragedia, no. Do domu, posprzątać, odpocząć. Jutro poniedziałek. Dzisiaj jeszcze siwy wieczorem do mnie wraca z Kawan, bo ciekawy jestem, jak tam było na oceanie, ale to się dowiem, jak przyjedzie. A ja zmykam. Także dzięki wielkie za oglądanie tego krótkiego odcinka. Za tydzień już podbój linów. Jedziemy z chłopakami na nockę, typowo za zielonym. Zobaczymy. No, pogoda wariuje, jest zimno, naprawdę jest zimno. Ciężko, ale no, mam nadzieję, że za tydzień zielone już się odpalą, albo się dobierzemy do nich, albo i nie. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie tego krótkiego odcinka. Piękna woda, fala jak na morzu. A my się widzimy na kolejnej przygodzie mojej z wami nad irlandzkimi wodami. Dzięki jeszcze raz i trzymajcie się.